Tak mówi Pan zastępów, o kolumnach, o morzu, o podstawach i o sprzętach, które pozostały w mieście. Ten bogaty w metafory fragment skłania do refleksji nad rekonstrukcją, rozpoczęciem od nowa i odpornością na stratę. Kolumny, morze i podstawy są symbolami siły i struktury. Nawet gdy wydaje się, że wszystko wokół nas się rozpada, Bóg przypomina nam, że zawsze coś pozostaje, coś stoi. A to, co pozostaje, nie jest bez znaczenia. Wręcz przeciwnie, to dzięki temu, co pozostało, Bóg dokonuje wielkich przemian. W naszym życiu zdarzają się momenty, kiedy wszystko wydaje się się walić. Upadają kolumny, na których wspieraliśmy nasze marzenia, morze niepewności zdaje się chcieć nas utopić, a fundamenty, w które wierzyliśmy, zdają się chwiać. Jednak właśnie w tych momentach pozornej straty pojawia się wielka szansa. Pan przypomina nam, że w mieście nadal pozostają naczynia. Tymi naczyniami są nasze talenty, nasza wiara, nasza odwaga, nadzieja, która wciąż pulsuje, nawet jeśli jest osłabiona. Są to narzędzia, dzięki którym Bóg pozwala nam odbudować to, co myśleliśmy, że straciliśmy. Kiedy czujemy się puści, załamani lub bezkierunkowi, ważne jest, aby pamiętać, że zawsze istnieje resztka. Bóg nie potrzebuje wiele, aby niemożliwe stało się możliwe. Filary mogą zostać zniszczone, ale On je odnowi. Morze może być wzburzone, ale On je uspokaja. Fundamenty mogą się zachwiać, ale On je wzmacnia. To, co z ciebie zostało, nawet jeśli wydaje się małe i nieistotne, wystarczy, aby Bóg dokonał cudu. Odbudowuje życie, marzenia i losy z tego, co pozostało. A co jest najbardziej niesamowite? Robi to doskonale. Nie zniechęcajcie się więc, jeśli rozejrzycie się i zobaczycie tylko ruiny. Tam, gdzie wielu widzi zniszczenie, Bóg widzi potencjał. Tam, gdzie inni widzą koniec, Bóg widzi nowy początek. To, co pozostało w twoim życiu, czy jest to talent, umiejętność, czy nawet mała iskierka wiary, wystarczy, aby Bóg przemienił twoją historię. Powstańcie, bo Pan zastępów jest po waszej stronie. To, co zostanie, zostanie przywrócone i stanie się podstawą czegoś jeszcze większego i silniejszego niż wcześniej. Zaufaj procesowi i trzymaj się nadziei. Nawet jeśli wydaje się, że burze życia porwały wszystko, Bóg znajduje okazję do działania w tym, co pozostaje. Jeśli został po nim tylko gruz, nie ignoruj go. Pamiętaj, że największe przebudowy zaczynają się od małych części.
Tak jak Pan Zastępów wspomniał o kolumnach, morzu i fundamentach, wiedział, że to, co pozostało, było niezbędne do nowego początku, do dzieła jeszcze większego niż poprzednie. Czasami zaczynanie od nowa wydaje się przerażające. Możemy czuć się bez siły, bez energii, bez kierunku. Ale pamiętaj, Bóg nie potrzebuje doskonałego fundamentu ani nienagannych kolumn, aby zacząć działać w twoim życiu. Zamienia małe w duże, rozbite w coś nowego i silnego. Jeśli nadal masz odrobinę wiary, iskierkę nadziei, to w zupełności wystarczy, aby mógł dokonać czegoś niezwykłego. Często to właśnie pośród ruin uczymy się najcenniejszych lekcji. Uczymy się bardziej polegać na Bogu, dostrzegać to, co naprawdę się liczy i cenić to, co jeszcze mamy. Być może twoje filary, podstawy wsparcia zostały wstrząśnięte, ale to, co pozostało, ma głęboki i potężny cel. Nie lekceważ tego, co Bóg może zrobić z tym, co pozostało. Morze może teraz wydawać się wzburzone, ale nawet ono jest posłuszne głosowi Stwórcy. Uspokaja burzę i prowadzi twoją łódź na spokojne wody. Patrz w przyszłość z odwagą. Pan Zastępów nigdy nie uchybił swoim obietnicom. Trudności, przed którymi stoisz teraz, nie są końcem twojej podróży, ale początkiem czegoś wspaniałego, co nadejdzie. Tak jak wspomniał o sprzętach pozostawionych w mieście, widzi również, co pozostało w twoim życiu. Te narzędzia to twoje dary, umiejętności, wewnętrzna siła, wszystkie te rzeczy, które pomimo bitew pozostają nienaruszone i czekają na wykorzystanie w nowy sposób. Uwierz mi, to nie koniec. Pan działa cicho, za kulisami, aby przywrócić to, co utracone i odbudować to, co wydawało się nie do naprawienia. Każdy szczegół twojego życia, każda pozostała część ma wartość i cel w oczach Boga. Twoja historia jeszcze się nie skończyła, a to, co cię czeka, będzie lepsze, niż kiedykolwiek sobie wyobrażałeś. Trzymajcie się mocno, bo ten sam Bóg, który obiecał przywrócenie mieszkańcom miasta, obiecuje wam nowy etap, nowy początek, pełen celu i błogosławieństw. Dlatego podnosi się z ruin. To, co pozostanie, wystarczy, aby Bóg mógł dokonać swego wielkiego dzieła w twoim życiu. Nie patrz na to, co straciłeś, ale na to, co jeszcze masz. Bóg użyje tego, co pozostało, aby cię wywyższyć, wzmocnić i poprowadzić do przyszłości pełnej zwycięstw.